In the night, you wake me up when the sun goes down. Feelings right, you wake me up when the sun goes down.
Hejo, z tej strony Nefka i zapraszam Was dzisiaj na nowy film. Dzisiaj będziemy troszeczkę opowiadać, wprowadzać Was w świat letteringu, jeżeli chodzi o Procreate. Będą dzisiaj takie naprawdę podstawy podstaw dla zupełnie początkujących osób. Jeżeli masz iPada i masz Procreate'a, jeżeli masz Pencila i chciałabyś lub chciałbyś zacząć pisać sobie cyfrowo, to zapraszam. Pierwsze co widzicie, wybrałam sobie bardzo proste słowo, na nim będziemy dzisiaj pracować. Nie będziemy tutaj rozwijać tematu, jeżeli chodzi o lettering, bo na jego temat nagrałam Wam film, tutaj Wam wyskoczy i tam poznacie podstawy i tak dalej. A dzisiaj będziemy sobie poznawać pracę w programie, w aplikacji. I tutaj wybrałam kolor czarny. Jeżeli chodzi o brush, to tak. Musicie wejść sobie w sekcję bruszy. Musicie, jeżeli chcecie oczywiście. I tutaj macie do wyboru kaligrafii i ja używam akurat podstawowych bruszy z tej sekcji. Możecie sobie ściągnąć lub kupić dowolne inne brushe do handletteringu lub stworzyć je sami, ale o samodzielnym stwarzaniu bruszy plus ich ustawieniu, bo naprawdę zobaczcie, tych ustawień jest tutaj multum, to jest dosyć zaawansowane. Będziemy jeszcze sobie opowiadać kiedy indziej. Dzisiaj przejdźmy do takich zwykłych, podstawowych rzeczy. Ja do dzisiejszego filmu wybrałam sobie tego brush pena, po prostu tak samo on się nazywa. On imituje zachowanie się brush penów takich zwykłych, klasycznych na kartce. Zobaczcie, tylko w tym momencie to działa tak, że musicie naprawdę sobie wyczuć tą rączkę. Ja też nie mam wyczutych ruchów, dlatego że ja bardzo mało piszę na Procreate'cie. Patrzcie, cienki ruch, tylko co mi się tu dzieje? O, poczekajcie. I teraz tak, cienki ruch, gruby ruch. Oczywiście w ustawieniach możecie sobie ustawić, żeby on nie wytracał sobie koloru przy cienkich ruchach, chociaż to dosyć fajnie wygląda, bo czasami jak nie chcecie się w gradienty bawić, on z automatu Wam zrobi ten gradient. Dodatkowo Procreate proste linie prostuje.
Jak zobaczcie, ucieknie mi ręka, on to wyprostuje. Tylko on uwzględnia już wtedy też grubość tego pędzelka. I tu jest dokładnie właśnie fajnie pokazane, zobaczcie, op. I widzicie, robi Wam się taka łezka, łódeczka. I tak, tylko z tym, że dobrze jest się uczyć samemu te linie proste wyłapywać i to jest naprawdę dobre ćwiczenie tutaj już pod koniec. Krótkie, szybkie. Dobrze jest sobie to przetestować. Dobra, no mamy zwykły czarny napis. Chcielibyśmy go jakoś urozmaicić, skoro mamy takie możliwości, więc może zróbmy z nim coś fajnego. Wybierzmy sobie może kolor, bazowy kolor. I teraz tak, żeby przeciągnąć ten kolor, wystarczy go machnąć tak, oczywiście tutaj. Musimy tą końcóweczkę tutaj dograć. O. I widzicie, to jest całkiem fajne, bo możecie sobie tutaj wszystko tak naprawdę skorygować i tak dalej, żeby to ładniej wszystko wyglądało, zgrabniej. Ok, i teraz tak, pokażę Wam podstawowy patent, że tak powiem, na gradient. I teraz tak, przejdźmy sobie do podstawowego patentu na gradient. On jest w zasadzie najprostszy. Musicie wejść w warstwy. Jeżeli w ogóle Procreate to jest dla Was nowość, to również Was odsyłam tutaj do filmu. Pokazuję tam wszelkie takie tipy dla początkujących, dużo porad, bardzo fajny film. I teraz tak, klikacie sobie na tą warstwę, dajecie alpha lock, to Wam lokuje sam napis. Nie będziecie mogli na tej warstwie nic poza nim pokryć. Zobaczcie, na przykład tutaj bym chciała porysować, no nie rysuję, może innym kolorem weźmy. Zrobimy sobie podstawowy taki ciemny, jasny gradient. Widzicie, tutaj nie piszę, tutaj piszę, fajnie. Dobra, zróbmy sobie od dołu. Nie zapominajmy o tej końcówce. Może troszkę wyżej. I teraz tak, opcje są tak naprawdę dwie. Możecie sobie wybrać narzędzie rozmazywania, wziąć sobie jakiś na przykład fajny motywik i rozcierać ręcznie. Dzięki temu dostajecie teksturę jakąś tam, taką jak ma właśnie ten brush, bo on dokładnie tak, jaką ma teksturę, tak rozmywa. Proszę bardzo. To jest pierwszy sposób, dosyć łatwy, ale musicie się na przykład, dajmy na to, namachać, żeby to ładnie, równo wyglądało. Teraz cofamy dwoma paluszkami do tej wersji. No i teraz druga sprawa. Macie tutaj opcję, wybieracie sobie blur.
I teraz przesunięciem decydujecie, jak bardzo on ma być zblurowany. Zobaczcie, możecie zrobić całkowicie gładkie przejście. Możecie zrobić już takie przejście, bądź całkowicie prawie, że takie nierozmyte. My się zdecydujemy może na takie. Niech będzie. No i teraz co? Mamy. Mamy. Jest spoko. Dobra, wracamy do podstawy. Teraz sobie zmienimy kolor. Może na coś żywszego. Zmieniamy sobie kolorek. I teraz chcemy mieć napis jednokolorowy, ale żeby był z cieniem. I no oczywiście możecie sobie próbować. Załóżmy sobie taki kolor. I inną warstwę, nową warstwę. Oczywiście, żeby cień był pod spodem, no to musimy ją przesunąć pod spód. I no na pewno takim pędzlem. I możecie sobie... Ale no nie oszukujmy się, wygląda to średnio. Byście musieli naprawdę się do tego przyłożyć. No ale i tak jest ciężko, poczekajcie. Ale po co sobie utrudniać życie? Jeżeli mamy program i on to zrobi za nas w 3 sekundy. Zobaczcie. Pyk. Duplicate, czyli duplikujemy warstwę tą sobie. Tutaj macie taką strzałkę, ona jest od przesuwania, od edytowania tego wszystkiego. Możecie sobie ją tutaj zwiększyć, pomniejszyć i tak dalej, i tak dalej. My chcemy sobie cień ulokować w prawym dole. Teraz to wygląda jak wygląda, ale zaraz przeciągniemy kolorek. Dadam! Proste, proste. I teraz, jeżeli nam nie pasuje ułożenie, to możemy sobie, o to nam właśnie chodziło. Tak to ładnie będzie wyglądało. I teraz jeszcze musimy oczywiście zmienić kolor tego i tej końcóweczki. Oj, coś ta końcóweczka mi się tutaj zjada. Wiecie co? Czy ja mam to zalokowane? Mam to zalokowane, ja to po prostu, o, przemaluję. Dobrze. I teraz tak, jeżeli chcecie zmienić jej krycie, no to tutaj, o, jak widzicie, krycie się zmienia łatwo i przyjemnie. My zmniejszymy. I teraz na przykład możecie bardziej odsunąć lub całkiem jakiś taki duży cień zrobić, tylko żeby on się tak w oczy nie rzucał. Tutaj widzicie, coś pomazałam, nie szkodzi. To zmniejszam jego krycie zupełnie.
Proste, fajne i przyjemne. Ok, to teraz Wam pokażę najprostszy sposób na tło. Tylko ja sobie tu coś zmażę. Ok. I to jest dokładnie na takiej samej zasadzie jak gradient na napisie, ale i tak to pokażę, może się komuś przyda. Więc tak, wybieramy sobie kolorki. I po prostu lecimy jeden za drugim. I blurujemy. I dokładnie na takiej samej zasadzie jak przy po prostu gradiencie na literkach. I gotowe. Łatwe, szybkie i przyjemne. Ja bym to zrobiła bardziej pastelowe. Wystarczy po prostu zmniejszyć krycie pod białym tłem. I tyle. Albo nad białym, przepraszam. Oczywiście nie muszę Wam mówić, że wszystko, co napisaliście, możecie transformować. Wybieracie sobie tutaj i dajecie sobie Liquify. Open Layer, muszę ją otworzyć i teraz dajemy sobie Liquify, na przykład Push. I to, co się nam nie podoba, możemy sobie wymodelować. Oczywiście, no, lepiej jest oczywiście ćwiczyć rękę i robić tak, żeby było wszystko, wiecie, ładnie i fajnie, ale jeżeli na przykład już jesteście całkowicie zadowoleni z całego efektu i nie chcielibyście zaczynać od nowa, ale coś tam zauważyliście do poprawy, to oczywiście można. Ja tutaj Wam tylko pokazuję, nie to, żebym to jakoś poprawiała, tylko widzicie, o, co tu się dzieje. Możecie całkowicie rozmyć sobie efekt. No ale jest taka funkcja, warto ją poznać. Ja sobie tutaj zresetuję, nic nie będę poprawiać. Myślę, że jest spoko tak jak jest. O. Tutaj macie opcję, oczywiście również możecie sobie to wszystko przekręcać, naprostowywać, przewracać, różnie robić, w sensie perspektywistycznie. O, na przykład widzicie, jeżeli chcielibyście napis nałożyć na coś. Tutaj Procreate naprawdę daje bardzo, bardzo dużo opcji i możecie sobie działać do woli.
Ale myślę, że jeżeli jesteście początkujący, to raczej interesowałaby Was taka najprostsza technika. Aha, no i jeszcze co Wam mogę polecić, jeżeli dopiero sobie zaczynacie pisać i chcielibyście się uczyć, wiecie, w miarę prosto, bo ja na przykład mam ciągle problem taki, że gdzieś te literki jedna wyżej, druga niżej, tylko może no nie takim wielkim pędzlem, nefciu. O, i na przykład gdzieś tam mi napis ucieka. To jest bardzo fajny sposób na to. Bierzecie sobie po prostu na przykład właśnie ten monoline, bierzecie sobie nową warstwę, ustawiacie sobie jej od razu przejrzystość na około 10% wystarczy i robicie linię sobie. Zobaczcie, jaka krzywa. Przytrzymałam, jest super prosta, ale ucieka. Przytrzymam palcem, Procreate do równych kątów nam ją dopasowuje. Robię sobie drugą linię, tak samo paluszek. O! I proszę, i macie równą linię. Możecie się starać coś tam napisać. No i co, ja Wam dziękuję za oglądanie. Jeżeli Wam się spodobało, to zostawcie mi kciuka do góry. Możecie mi napisać, czy lubicie takie filmy, czy chcielibyście na przykład więcej letteringu, jeżeli chodzi o iPada, bo na pewno lettering taki klasyczny wróci na kanał. Ja muszę sobie rozruszać rękę, bo jak widzicie, stawiam straszne kulfony, ale mam nadzieję, że mimo to Wam się coś spodobało, coś Wam rozświetliłam, jakoś Wam pomogłam. Jeżeli tak, to zostawcie kciuka do góry. Do następnego razu, trzymajcie się, pa pa!